No hej, dzisiaj zagramy w Bloons T D dwa, czyli małpeczki w wersji jeden versus jeden. Nie zostaje nam nic innego, jak zobaczyć tutaj, jak będzie nam szła ta gra. I zobaczcie, na przykład ja dopiero się uczę cały czas w te małpeczki grać, ale już coś tutaj kombinujemy. Zagrałem sobie kilka meczy, popatrzyłem, jak to wygląda. Oczywiście tutaj status V P S, bo dało nam to możliwość troszeczkę rozszerzenia naszego arsenału. Coś tutaj chwilę polewelowałem te małpeczki, no bo nie da się ukryć, że w małpeczkach tych tutaj online trzeba dużo, dużo grindować i trzeba mieć coraz mocniejsze, e, maszynki, ale spokojnie, podejrzewam, że z waszą radą i poradami dojdziemy wysoko. Tak samo będziemy dużo ogrywać tego na streamie obok Robloxa, także was serdecznie zapraszam do tego wspólnego s-, czasu spędzonego na streamie i nie tylko. A tymczasem zaczniemy swój pierwszy mecz. Tutaj patrzyłem, jak inni troszeczkę to nagrywali. No i mam jakiś tutaj swój setup wybrany. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także nie zostaje nam nic innego jak wspólna gra. Dobrze, jest przeciwnik. Tutaj taki zestaw sobie zrobimy, bo na początku miałem problem z, e, ognistymi tutaj, znaczy z metalowymi balonikami, ale widzę, że ten bohater sobie świetnie z nimi radzi.
I never miss.
We have ignition.
I mamy tutaj status V I P. Będziemy sobie nagrywać to, myślę, że regularnie i ogrywać. Zobaczymy, jak daleko to idziemy w tej grze. No dobrze, nie zostaje nam nic innego, jak tutaj zacząć. Ja sobie myślę, że na start zrobimy to. Tutaj, e, Power Tack Shooter, przepraszam.
Defuse the target.
I damy, żeby on szybciej atakował i więcej miał tych działek. Na początek zrobimy sobie ze trzy takie tack shootery albo dwa i zaczniemy oszczędzać na, e, tutaj to. Spike, chyba tworzenie spike'ów. Jak mówiłem, no dopiero zaczynamy się uczyć w tą grę. Ewentualnie możemy małpeczkę na wodzie jeszcze zrobić, bo ona z tego co wiem też jest silna. Także na razie będziemy improwizować. Spróbujemy ją ulepszyć na szybsze strzelanie i na grape shoty. Zobaczymy, czy nasz pan przeciwnik tutaj nas pokona, czy nie. Oby nie. Dobrze, damy grape shoty i double shoty. I wtedy już pójdziemy w produkowanie. Może postawimy sobie naszego tutaj bohatera, ognistą małpeczkę. Bo myślę, że na razie to powinno sobie ze wszystkim poradzić.
I chyba z... poczekajcie, bo w dziewiątej rundzie, z tego co wiem, albo w dziesiątej zaczynają się pojawiać te pancerne baloniki. To na ten moment już musimy mieć troszeczkę polevelowanego bohatera, więc rzeczywiście może teraz byśmy dali na start e, bohatera, żeby on sobie podlevelował. No czemu nie chcesz, panie bohaterze, się przeciągnąć? Spróbujemy tak zrobić, żeby on jak najwięcej tutaj łapał. Czy myślę, że to miejsce będzie najlepsze.
Enough fuel and air, everything.
I on niech sobie leveluje, a my za chwilę już zaczniemy naszą tutaj e, nasz plan wcielać w życie, czyli postawimy sobie trzy jakieś power spike'i, znaczy spike shootery, nie power spike'i.
All right.
Power spike'i to nie to. Jeszcze nie wiem, na czym polegają tutaj te poszczególne e, tryby, ale na pewno się dowiem, także spokojnie. I niech on tutaj szybciej produkuje. I później damy Bigger Stacksy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie nic przeciwnikowi nie podsyłamy. Wzmacniamy swoją obronę. A później spróbujemy go rozwalić. Jest siódma runda.
Nice.
Zobaczmy, czy on będzie miał... On nie będzie miał jak rozwalić tych yy, pancernych, że tak powiem, tych pancernych metalowych baloników. Już patrzę, jak to tutaj wygląda czasowo, żeby ten odcinek był fajny. Nie za długi, nie za krótki. Chyba tutaj, wiecie co, przez przypadek patrząc, spojrzałem w drugą stronę i źle postawiłem to, bo tutaj, ale tutaj on będzie mocno budował. To nie wiem. Kontrolne. Użyjmy kontrolnych baloników. Nie no, on sobie jakoś radzi z tymi balonikami.
Oh, yeah.
To my wiemy, co za chwilę mu tutaj pozwoli sobie nie poradzić. My mamy dość mocną obronę. Robimy Moab Bomb. Moab Bomb. No właśnie, widzicie? Nasza małpeczka dopiero tutaj zareaguje. Tą ulepszymy.
Awesome.
I myślę, że już więcej nie będziemy ulepszać. Skupimy się na ataku wtedy. Te dwa Power Sp- Spike Factory, przepraszam, cały czas mi się mylą te nazwy. Ulepszymy i czekamy na Moab Bomb.
Firebomb.
Niech tutaj Firebomb sobie poleci. To nam bardzo pomoże ze wszystkim i za chwilę go zaatakujemy już wszystkimi naszymi siłami. Byśmy musieli też troszeczkę zaoszczędzić tych pieniążków. Ale tak jak mówię, jeszcze tutaj chciałbym te Bigger Stacksy.
I już teraz oszczędzamy na... Po tym jak dodamy ten punkt, oszczędzamy na Moab Bomba, która kosztuje tysiąc dwieście. Zobaczymy, czym on nas zaatakuje. Jeszcze mamy cały czas tutaj buffy. Także myślę, że będzie pozytywnie. Nawet jak nam się nie uda wygrać, to i tak i tak będzie fajnie. No to oszczędzamy, patrzymy, w której rundzie dojdzie Moab Bomb. Przeciwnik tutaj cały czas nas atakuje. Albo damy mu na przykład dwie Moab Bomby naraz. Damy radę? A on niech sobie... O, ale tutaj poszła fala. I on zdobędzie First Blooda. O kurczę. Czy jednak to nie było dobre? Jednak nasza obrona była za słaba. Nie wiem dlaczego, ale myślałem, że tutaj pójdzie. Żebym wiedział, to byśmy tutaj wszystko dali. No ale trudno. To była nasza pierwsza walka. I myślę, że tak naprawdę kolejną walkę odgram, nagram wam jako następny odcinek. Tymczasem pamiętajcie o wbijaniu na stream, zostawieniu komentarza tutaj z jakimiś radami i do zobaczenia. Trzymajcie się, papa, hej!